Kochani, dzisiaj nagrywamy i pokażemy Misi moją tajemniczą budowlę. Ładna? Nie otwieraj! Ładna? Jest literka M i Z, no nie? Nasze początki imiona.
Tak, też przeszkadza.
Zapraszam.
I fajne te kolorki. Fajne.
I co?
Szkoda, że nie od różowego.
I co?
Szkoda, że nie od różowego.
No ale i co?
<laughs>
Jak twoje wrażenia?
Fajne, fajne, podoba mi się.
Wow! Omygy, a twoje ulubione zwierzę też tu się pojawiło.
Oh my god!
Zapraszam.
I
Tutaj, za mną.
no to nasze konie. A gdzie był mój?
Chodź. Dzisiaj.
Chodź. Tu był.
Bo dziś chcemy sobie pokopać, a jak będzie burza, to będzie strasznie niefajnie.
Ale że nie istnieje TNT tsunami. I w domu straciło.
Ale jak będzie burza, to nie możemy nic zrobić.
Jest burza!
O nie, o nie! Chyba sobie żartujesz.
Szybko, idziemy stąd! Potwory, moby!
Nie.
No, w burzy są potwory, noby. Moby złe.
Nowy. Nowy są. No. Dobra, już wracam. Dobra, biegnę, biegnę. Go, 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 go.
Dom nasz jest otwarty.
O mamo. Creeper, ratunku, Miśka! Miśka, ratuj mi skórę! Miśka, ratuj! Miśka, ratuj, błagam cię. Błagam, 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 błagam. Miśka, biegnij do mnie, błagam. Zrób coś.
Ale koniom!
Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia. Aaa, to był zły pomysł. Zosia, zrób coś. Zosia, użyj swojej magii. Aaa! Miśka, właź, Miśka, właź.
Żyjemy?
Żyjemy, ale Zosia zmieni tą pogodę. Ahaha. Potwory znikają, ale to dopiero będzie za miesiąc, wiesz? Za kilka...
Oh no!
O nie! Przepraszam! Chciałam zniszczyć blok! Zostawiam ci rzeczy wszystko. Misia, zostawiam ci rzeczy.
Musisz to mi potem oddać.
Ale nie wszystkie rzeczy ci zostawiam. Leżą. O, mama mia.
Ja wiedziałam, że wzięłaś konie, bo ja to już byłam na odrodzenie.
Rzucam ci. Masz? Nie moje to nie moje. Wybacz mi. Bezgranicznie przepraszam.
Proszę. Przepraszam, chciałam zniszczyć blok. Wybacz, wybaczysz mi?
Jak mogłaś?
Chciałam zniszczyć blok. A przypadkowo ciebie trafiłam.
Jak mogłaś?
Przypadkowo ciebie trafiłam.
Jak mogłaś?
No przypadkowo ciebie trafiłam, nie robiłam tego specjalnie.
Miałam wypuszczać pikudę.
Ale nie masz. Widzisz? Nie masz.
Tak była.
Świętochowska, co się dzieje? Milena, widziałaś to? Jest północ.
Tak?
Jest północ. Dobra, kładziemy się spać.
To jak był dzień, to teraz jest noc?
Nagle noc.
Wtedy twoja magia coś poszwankowała.
Nie, bo ja nie użyłam w ogóle teraz magii.
A to może coś się popsuło?
O mamo.
Z twoją magią?
Nie, bo ja jej nie używam. Ktoś jest na naszym serwerze. Jest Enderman. No jeszcze tego brakowało. Dobra, kładę się spać. Misia, ktoś jest na naszym serwerze. A może Malfoy robi nam pranki? Może.
Czekajcie na mnie!
Do mnie, piesku.
Zawalczcie z golemem!
Leć.
Ej, ale zawalcz też ze mną z nim.
Przykro mi, ale piesek idzie do mnie.
Ej!
No co?
Jestem twoim pieskiem. Au.
Zostań w domu, piesku.
Au. Creeper, potwierdzam, nie pali się i zniknął. Widzę dynię!
Siema, twój przyjaciel tu jest.
Przepisałem hej, hał, hał.
Przestań hał, hał, chować. Patrz, twój najlepszy kolega. Nie ma go więcej.
Cześć.
Kici, kici. Pajączku, kici, kici, kici. Tęskniłam za tobą. O nie, jest creeper. Dobra, gracz. Nie jest za dobrze, bo mamy creepera w tej okolicy, a nie chcę, aby tak było. Dobra, mordo. Tak? Liczna. Ma piękną... O matko, nie, to jest przesada. Dobra, warto zawalczyć. Chodź. Creeper. Dobra, nie udało mi się go pokonać. To nie było tak najgorzej.
Golem walczy.
Co?
Golem walczy.
Dobra, może mi się następnym razem poszczęści.
Czemu ten domek jest? Dobra, chyba był do Meksyku. Fałszywa gdziekolwiek.
Dlaczego? Chodź, to jest creeper. Czekam. O, święto teraz. O.
O, dzień, super.
No chodź, no matko. Dobra, to nie jest za dobrze. To nie jest za dobrze. Zosia, ratuj się. Misia, ratuj mnie. Miśka, proszę cię.
Idź do golema.
Ja umrę. Idź do Dobra.
Chodź.
Dobra, nie poszło mi tak najlepiej w nocy. Misia pewnie by już umarła ze strachu. O tak.
To wiesz, potwory? Super, walczymy!
No. Misia jest twój przyjaciel Creeperek. O się.
Creeper!
O nie.
Creeper! Zostaw moją siostrę.
Misia, umarłam. Zbieraj moje rzeczy, zbieraj, wszystko zbieraj. Wszystko do